Zapraszam na kurs maturalny www.piotrciupak.pl. Jeden kąt trójkąta ma miarę 54 stopni. Z pozostałych dwóch kątów tego trójkąta jeden jest 6 razy większy od drugiego. Miary pozostałych kątów są równe. Weźmy sobie, narysujmy jakikolwiek trójkąt pomocniczy. Nie dbam na razie o to, czy to będzie pasowało do kontekstu zadania. Mam jakieś takie tam trzy kąty, prawda? Powiedzmy, niech tutaj, no, niech tu będzie 54 stopnie, może w sumie być 53 stopnie. I co wiem? Wiem, że z pozostałych dwóch kątów tego trójkąta jeden jest 6 razy większy od drugiego. Czyli na przykład ten będzie 6 razy większy od tego. To tutaj napiszę sobie jakieś x, a tutaj napiszę sobie jakieś 6x. Ok? Wiadomo, o co chodzi? No dobra, no i pytanie, ile wynoszą? No jaką miarę mają te dwa kąty? To co my piszemy? My piszemy sobie coś takiego, że suma kątów w trójkącie to jest 180 stopni. I z czego to się składa? To się składa z x, dodać 6x i dodać 54 stopnie. Może tak być? Niech będzie. 54 stopnie przerzucamy na drugą stronę i będziemy mieli chyba 126 stopni po przerzuceniu na drugą stronę. I tu mamy x plus 6x, czyli to będzie gdzieś 7x. Dzielimy teraz sobie 126 stopni na 7, czyli na to, co stoi przy x. 126 podzielić na 7 to będzie 18. 18 stopni to jest 18 stopni to jest x. Zatem najmniejszy kąt, czyli x to jest 18 stopni, a ten kąt 6 razy większy, no to to jest 6 razy 18, no to ile to będzie? 5 razy 18 to jest 90, dodać 18 to jest 108, czyli tutaj mamy 108 stopni, czyli te kąty to jest 18 i 108 stopni, odpowiedź C.